Zapraszamy do oglądnięcia animacji, z której dowiesz się, jak wyglądają i powstają haluksy, na czym polega złożoność tej deformacji oraz jak przebiega operacja haluksa metodą chevron. Animacja została wykonana w oparciu o obraz szkieletu stopy z tomografii komputerowej i konsultowana z ortopedą Grzegorzem Jarosławskim operującym haluksy w naszym szpitalu. Jak wygląda haluks, czyli paluch koślawy? Na pierwszy rzut oka, w porównaniu do zdrowej stopy, stopa z haluksem posiada bolesne uwypuklenie po stronie przyśrodkowej. Paluch jest przekrzywiony w stronę pozostałych palców. W rzeczywistości haluks jest złożoną deformacją całej stopy, mogącą mieć różne przyczyny i mechanizmy powstawania. Ich wykrycie daje możliwość dobrania odpowiedniej metody operacyjnej. Jak powstaje haluks? W trakcie rozwoju haluksa pierwsza kość śródstopia ulega oddaleniu od drugiej kości śródstopia. W wyniku rozwoju deformacji przodostopie poszerza się. Z upływem czasu, wskutek konfliktu z obuwiem dochodzi do powstania wyrośli kostnej na głowie pierwszej kości śródstopia. Okolica haluksa staje się coraz większa i bardziej bolesna. Najczęściej jednoczasowo dochodzi również do uniesienia pierwszej kości śródstopia i wtórnego przeniesienia obciążeń na przyległe kości śródstopia. Głowy środkowych kości śródstopia nie są do tego przystosowane. W rezultacie haluksowi często towarzyszy ból podeszwowej strony stopy, tak zwana metatarsalgia z przesunięcia nacisku, często utożsamiana z płaskostopiem poprzecznym. Jakie są najczęstsze przyczyny rozwoju haluksa? Podłoże rozwoju koślawości palucha jest wieloczynnikowe. Rozwój haluksa może mieć związek z elastopatią i związaną z nią wiotkością więzadłową, uwarunkowaniami genetycznymi, płcią żeńską, RZS, czyli reumatoidalnym zapaleniem stawów, przykurczem mięśnia trójgłowego łydki lub Achillesa oraz częstym noszeniem obuwia z wąskimi noskami na wysokim obcasie. Operację wykonuje się w przypadku bólu haluksa lub bólu przodostopia związanego z haluksem oraz trudności w noszeniu obuwia spowodowanych bolesną deformacją. Zabieg operacyjny jest jedynym skutecznym sposobem korekcji koślawości palucha, czyli trwałego wyprostowania dużego palca. Niemniej jednak pamiętajmy, że nie operuje się haluksów wyłącznie ze względów kosmetycznych. Niniejsza animacja przedstawia metodę chevron, często wykonywaną w korekcji deformacji koślawej palucha. Pierwszy etap obejmuje usunięcie wyrośli kostnej, czyli buniona. Następnie wykonywane jest cięcie pierwszej kości śródstopia. Przebieg cięcia, czyli osteotomii, przypomina literę V i jest ono wykonywane tak, aby umożliwić korekcję deformacji w wybranych płaszczyznach. Przesunięcie odłamu dalszego w kierunku bocznym, oraz jednoczesne jego przesunięcie w kierunku podeszwowym. Skorygowane ustawienie kości stabilizuje się tytanową śrubą Herberta, której konstrukcja umożliwia docisk odłamów. Śruba w całości schowana jest w tkance kostnej i nie trzeba jej usuwać. W ostatnim etapie ścinany jest nadmiar kości w obrębie odłamu bliższego. W wyniku operacji bolesna wyniosłość haluksa ulega redukcji, a stopa staje się węższa. Ponadto plantaryzacja pierwszej kości śródstopia poprawia rozkład nacisku pod przodostopiem, niwelując ból i odciski. Prezentujemy przykład stopy przed i po operacji haluksa wykonanej w naszym szpitalu.